Wygrana Seul. Świątek potrzebowała odpoczynku. Ostatnie tygodnie Igi Świątek przyniosły kilka tematów, o których było głośno w mediach. Wiele mówiono i pisano o wydarzeniach z konferencji prasowych, które przyniosły zaskakujące pytania, z którymi Polka musiała sobie poradzić. Oprócz tego zawodniczka miała problemy ze stopą i podzieliła się tą informacją z kibicami po tym, jak pożegnała się z US Open po porażce z Amandą Anisimową w ćwierćfinale. Mateusz Dawidziuk, lekarz Świątek, poinformował, że jego podopieczna zmaga się z urazem spowodowanym przeciążeniem i przed kolejnymi występami będzie potrzebowała regeneracji. Tenisistka jeszcze podczas US Open potwierdziła, że wystąpi na turnieju Wygrana w Seulu, który zaplanowano od 15 września. Pojawiły się wątpliwości, czy będzie w stanie dojść do tego czasu do optymalnej dyspozycji, jednak po czwartkowym wpisie na Instagramie wszystko wydaje się jasne. Jednoznaczna deklaracja. Gotowa na azjatycki swing. Regeneracja przed zmaganiami w Azji najwyraźniej udała się Świątek. Polka podzieliła się z fanami zdjęciem z wakacji, na którym widzimy ją pływającą na supie. Tylko kilka spokojnych i uważnych dni przed powrotem do pracy. Gotowa na azjatycki swing, napisała. Pierwszy mecz z udziałem Polki w Seulu prawdopodobnie odbędzie się w okolicach 16 do 17 września, zakładając, że w pierwszej rundzie będzie miała wolny los. Jeszcze w trakcie zmagań na US Open Iga Świątek potwierdziła także, że po koreańskiej imprezie zagra na turnieju w Pekinie. 24-latka wygrała tę imprezę w 2023 roku. Marek Zluwłas, KS Sport.